Jak Nowy Ład zmienia umowy cywilnoprawne? Nowy Ład, a umowy cywilnoprawne. Cześć, nazywam się Mirosław Wróbel, prowadzę kanał Biznes to My. Kanał, który uczy, jak prowadzić biznes. Cześć, cześć, cześć! Słuchajcie, witam Was na kolejnym odcinku Nowy Ład, nowe przepisy. Teraz chciałbym pogadać o umowach cywilnoprawnych. Poważny, ponieważ dużo firm zatrudnia pracowników z Ukrainy, a z mojej wiedzy ci pracownicy w większości mają umowy zlecenia, czyli umowy cywilnoprawne. Prowadząc agencję pracy, z reguły dla obcokrajowców stosuje się właśnie takie umowy cywilnoprawne, bo one są prostsze, są korzystniejsze dla pracodawców ogólnie, ale też korzystne też dla pracowników, ponieważ pracownicy też łatwo mogą zmieniać tą pracę. Są tam różne różności, ale nie chciałbym opowiadać o całych przepisach związanych z umowami cywilnoprawnymi, a o zmianach, jakie są zasadnicze i różnice, jakie są zasadnicze między umową cywilnoprawną a umową o pracę, czy umowa zlecenie, czym się różni od umowy o pracę i to w wypadku, kiedy tutaj i tu, i tu jest to same stanowisko pracy. I słuchajcie, oczywiście chciałbym przypomnieć Wam, jak zawsze, że możecie się ze mną skontaktować na grupie na Facebooku Biznes to My Warsztaty Szkolenia. Zasadą jest tylko to, że musicie mieć, uwaga, subskrypcję na kanale YouTube'a, gdzie oglądacie właśnie ten materiał Biznes to My. Mając subskrypcję, możecie spokojnie dołączyć do tej grupy na warsztatach i szkoleniach. Słuchajcie, ja tu, jak powiedziałem wcześniej, na poprzednich odcinkach dotyczących Nowego Ładu dostałem maila i jakieś informacje związane, jak wygląda ten Nowy Ład, więc Wam to czytam i próbuję Wam to wytłumaczyć, o co chodzi, zinterpretować, ponieważ nie każdy może zrozumieć, co w tym wszystkim tkwi. A te informacje dotyczą właściwie i JDG, i spółek z o.o., bo to umowa cywilnoprawna może być nawiązana między spółką z o.o. czy JDG. Zmiany w umowach cywilnoprawnych. Czytając o wprowadzonych zmianach, można założyć, że jeśli ktoś zarabia na umowie cywilnoprawnej relatywnie mało, to na nich skorzysta, a ktoś o średnich lub wysokich zarobkach raczej straci.
Składki od umowy zlecenia są pobierane w różny sposób, w zależności od tego, czy współpraca została zawarta z własnym pracownikiem, osobą niepracującą, studentem itd. <clears throat> Polski Ład tego nie zmieni. Słuchajcie, no tutaj najważniejsze jest coś takiego, że jak macie pracownika na umowie zlecenia, na przykład jest to korzystne na dzień dzisiejszy, zatrudniając studenta do 26 roku życia, tam nie ma pobierania podatku i ZUS-y i składki są zwolnione. I to jest jedno z ciekawszych rozwiązań podatkowych, gdzie warto zatrudniać pracownika poniżej 26 roku, ponieważ całościowo jest on tańszy. W biurach się to dobrze sprawdza, a w innych zawodach trochę gorzej, ponieważ te osoby do 26 roku życia są jednak niewykształcone, więc nie zawsze się to opłaca, czasem lepiej zapłacić więcej, ale ten pracownik jest wykształcony, z doświadczeniem, no i więcej potrafi zrobić. Więc różnie tu to wygląda. Lecimy dalej. Uznaje się, że jedną z najprostszych zmian, jakie będą miały miejsce, jest podniesienie drugiego progu podatkowego z 85 528 do 120 tysięcy złotych. Pamiętacie, że w 2022 roku zmieniły się te progi podatkowe. Do 30 tysięcy nie będziemy płacić podatków, ale tylko na zasadach ogólnych. Dotyczy to pracowników, rencistów i tak dalej, a nie dotyczy to przedsiębiorców. Znaczy przedsiębiorca też może się tak rozliczać, ale jeśli zarobi więcej niż 120 tysięcy, wpada w próg 32% podatku plus 9% składki zdrowotnej, więc ten podatek już jest na poziomie 41%. Dużo bardzo. <clears throat> Myślę, że przed wyborem odpowiedniego sposobu rozliczania się trzeba się głęboko zastanowić. Pamiętajcie o tym. Zleceniodawca ma ustawowy obowiązek odliczania zaliczki na podatek dochodowy według 17% stawki podatku bez względu na wysokość dochodu uzyskanego przez zleceniobiorcę. O co chodzi? Jeśli macie umowę cywilną prawną, to macie ustawowy obowiązek pobierania składek na ZUS, na podatki i tak dalej. W zależności od przepisów, kogo zatrudniacie, zawsze macie obowiązek wy. Wy jak zatrudniacie pracownika, to pamiętajcie, wy jesteście płatnikiem.
To jest bardzo ważne, ponieważ jeśli nie odciągniecie tych pieniędzy płatnikowi, to Urząd Skarbowy przyjdzie do Was, dlaczegoście nie odebrali tych pieniędzy i będziecie mieli jakiś tam kłopot, więc z reguły lepiej pobrać te pieniądze, chyba że w jakichś dziwnych przypadkach warto się zastanowić, żeby tych pieniędzy nie pobierać. I za chwilę też o tym powiem, w jakim to przypadku nie pobieracie zaliczek na podatek dochodowy. Ale to za sekundę. <clears throat> Pobór zaliczki na podatek z zastosowaniem 32% stawki jest możliwy dopiero po złożeniu przez zleceniobiorcę wniosku o jej zastosowanie. Co to znaczy, że jeśli ktoś, macie pracownika, który zarabia więcej niż 120 tysięcy złotych i wpada właśnie w ten 32% podatek, on musi do Was zgłosić pisemne pismo, że Wam musicie pobierać więcej niż na skalę 17%, tylko 32%, ponieważ przekroczył już 120 tysięcy. Jeśli nie, to takie rzeczy dopiero się rozlicza po zakończeniu roku podatkowego i wtedy ten pracownik po prostu najnormalniej w świecie dopłaca podatek. <clears throat> Jeżeli oświadczenie takie nie zostało złożone lub będzie przekazane w złym momencie, wówczas przekroczenie drugiego progu zostanie rozliczone w zeznaniu rocznym, co zwykle wiąże się z dopłatą. To jest to, co przed chwilą powiedziałem. <clears throat> Natomiast jedną z najważniejszych zmian jest brak opcji odliczania składki zdrowotnej od podatku. Dotychczas było to możliwe i podczas wyliczania zaliczki na podatek można było ją zmniejszyć o 7,75% składki zdrowotnej. Wpłynie to znacznie na mechanizm wyliczenia podatku. Słuchajcie, i tu jest właśnie rzecz niestety niedobra. O co chodzi? Jeśli macie pracownika na umowę zlecenie, to ten pracownik będzie niestety miał większe obciążenie podatkowe, ponieważ przedtem miał 17% podatku do zapłaty, a składka 7,75 składki zdrowotnej można było odliczyć od tego podatku, czyli ten podatek był po prostu mniejszy do zapłaty. Tym razem rząd zrobił tak samo jak dla przedsiębiorców, czyli nie wolno odliczyć składki zdrowotnej od dochodu. I płacicie raz podatek od dochodu, a dwa składkę zdrowotną. I to jest tylko w umowach zlecenia. Przy umowie o pracę niestety tego nie ma. Znaczy niestety, tego nie ma, ale musicie pamiętać jedną rzecz. Wydawałoby się w takim wypadku, no to zatrudnijmy ludzi na umowę o pracę. Ale pamiętajcie, jeśli macie umowę o pracę, to musicie doliczyć do tego urlop, gdzie przy umowie zlecenia tego nie ma. Pamiętaj, że macie 33 dni ZUS-u płacenia, gdzie przy umowie tego zlecenia nie ma i wiąże Was umowa o pracę, a tam jest kodeks pracy. Jeśli chcecie zwalniać, musicie tego pracownika dać mu wypowiedzenie, odprawy i tak dalej, a przy umowie zlecenia tego nie ma. Więc dla przedsiębiorcy moim zdaniem dalej jest lepiej umowę zlecenia, ponieważ łatwiej się rozejść z tym pracownikiem i pracownik to samo, nie musi mieć problemów związanych ze zwolnieniem, może łatwiej przejść. W większości te umowy zlecenia dotyczą pracowników obcokrajowców, czyli najczęściej Ukraińców lub z innych krajów. Moja rekomendacja jest taka, pracownicy polscy na umowę o pracę, pracownicy obcokrajowcy na umowę zlecenie. Taka jest moja rekomendacja, tak mi się to wydaje, tak jest lepiej, bo po prostu jest też taniej. Ale mamy jeszcze dalej dziwne, ale jakieś rozwiązanie, które też trzeba Wam tutaj przedstawić. Najtrudniejszą kwestią do zastosowania podczas wyliczania wynagrodzenia zleceniobiorcy będzie uwzględnienie kwoty wolnej w trakcie miesiąca. Kwoty wolnej w trakcie miesiąca. Zgodnie wzbudza wiele wątpliwości, zagadnienie, przepraszam, wzbudza wiele wątpliwości, ponieważ proces ten opiera się na złożeniu zleceniodawcy pisemnego wniosku o niepobieranie zaliczek na podatek. Aby złożyć ten wniosek zleceniobiorcy, zgodnie z artykułem 41 ustawy 1c ustawy PIT, dokument musi spełniać dwa warunki. O co chodzi? Jest możliwość, że część zaliczki, która jest to wynikająca z wolnej kwoty, a pamiętajmy, do 30 tysięcy jest zero podatku, można byłoby, żeby pracownik został wypłacony. Chodzi o to, że żeby tak powstało, to pracownik musi złożyć pisemną deklarację do Was i wtedy Wy macie w dokumentacji, że pracownik złożył to, żeby nie pobierać zaliczki na podatek dochodowy. Ale żeby tak się stało, muszą być spełnione pewne warunki. I za chwilę w tym właśnie to Wam wytłumaczę. Punkt pierwszy. Roczne dochody nie mogą przekroczyć kwoty 30 tysięcy złotych. No i właśnie chodzi o to, że jeśli pracownik przewiduje, że nie zarobi w tym roku 30 tysięcy złotych, to po co ma płacić zaliczkę, skoro i tak będzie musiała to być zwrócona. Ale to zleceniobiorca musi przewidzieć. Wy oczywiście możecie mu to pomóc w wyliczeniu i wtedy ten zleceniobiorca płaci tylko składki zdrowotne, a podatku nie, ale tylko do kwoty 30 tysięcy złotych.
Dalej, w tym samym roku nie może osiągnąć dochodów z innych źródeł, od których pobierane są zaliczki na podatek z uwzględnieniem kwoty wolnej, np. z umowy o pracę lub działalności gospodarczej. <clears throat> Czyli chodzi o to, że nie może się to dublować. Jakby pracował gdzieś indziej, a tu umowa zlecenia, to jeśli tu złoży deklarację, że nie będzie pobierał tego podatku, to tam ten podatek musi być pobierany. Nie może to być tu i tu. Bardzo, bardzo, bardzo istotne, istotne zagadnienie. Oznacza to, że przed złożeniem takiego oświadczenia podatnik powinien przewidzieć swoje dochody i jeśli będą one wyższe niż 30 tysięcy złotych, wówczas nie może wnioskować o niepobieranie zaliczek. Prawo do złożenia wspomnianego dokumentu przy standardowej umowie zleceniu koszty 20% mieliby więc tylko zleceniobiorcy. Punkt A. Zarabiający mniej niż 3000 zł miesięcznie lub osiągający sporadyczne dochody. Tu właśnie chodzi o to, że jeśli pracownik ma przykładowo miesięcznie 4000 zł brutto, no to razy 12 miesięcy mamy 48 tysięcy. I w tym wypadku taki pracownik nie może złożyć takiego wniosku. No chyba że wie, że będzie pracował 6 miesięcy, a tu się łapie wtedy na osiągające sporadyczne dochody. Dla pracowników obcokrajowców, zwłaszcza Ukraińców, tutaj taka sytuacja jest, ponieważ w większości ci Ukraińcy bardzo mocno migrują i oni przyjeżdżają na 3 do 6 miesięcy i nie są cały rok podatkowy tutaj. <clears throat> Więc trzeba dobrze znać przepisy, żeby prowadzić właśnie takich pracowników z Ukrainy, a jak nie, to normalnie pobierać te podatki i pracownik taki niech sobie rozlicza każdego roku, co rok te podatki na koniec roku. Ministerstwo Finansów zasugerowało w tym przypadku możliwość skorzystania z artykułu 22 paragraf 2 Ordynacji podatkowej. Organ podatkowy na wniosek podatnika może zwolnić płatnika z obowiązku pobierania podatku, jeżeli podatnik uprawdopodobni, że pobrany podatek byłby niewspółmiernie wysoki w stosunku do podatku należnego za rok podatkowy lub inny okres rozliczeniowy. No to jest właśnie ten przepis mówiący, na jakiej podstawie płatnik jest zwolniony z pobierania tego podatku. Rzeczy ważne, bardzo istotne, zwracajcie na to uwagę, bo Rozwiązanie może być różne. W niektórych wypadkach lepiej jest jakby pobrać ten podatek, odprowadzić i nie martwić się tym. <coughs> Przepraszam, ale w niektórych wypadkach Ukraińcy zwłaszcza będą chcieli te pieniądze już na rękę, żeby nie musieli czekać aż cały rok, aż im Urząd Skarbowy zwróci. I w moim doświadczeniu, znając obywateli Ukrainy i innych dziwnych narodów, będą te wnioski składać, ponieważ oni chcą pieniądze tu i teraz. Dobra, jeśli Wam to pomaga w jakiś sposób te informacje, to dajcie łapkę w górę, dajcie udostępnienie, dajcie subskrypcję, komentarze i tak dalej. Mam nadzieję, że takie trzy kawałki, bo trzy odcinki nagrałem dotyczące Nowego Ładu, Wam coś wniesie. Jeśli czegoś nie zrozumiecie, pamiętajcie, jest grupa Biznes to my warsztaty szkolenia, gdzie możecie dołączyć i tam sobie dyskutować na te tematy podatkowe. Informacji jest dużo. Ja prowadzę agencję pracy, więc w sprawie tych umów cywilnych prawnych mam swoje doświadczenia, przekonania i myślę, że mogę tutaj pomóc. No ale to wszystkiego nie da się nagrać, o wszystkim mówić. Słuchajcie mnie na innych kanałach. Pamiętajcie, że otwarłem też nowy projekt Twoje Zdrowie 24, że jeśli ktoś lubi być aktywny zdrowotnie, to może też na tym zarabiać. Zapraszam do tego projektu, bo szukamy dużo fajnych, ciekawych ludzi. Przede wszystkim aktywnych. Dobra, pamiętajcie, że każdy prowadząc biznes musi pamiętać, że jeśli ma nowy projekt, to być powinien, że może się udać. Ja zawsze mówię, a co jeśli się uda? I tym fajnym akcentem chciałem Was pożegnać i zaprosić do następnego materiału. Cześć!